Bieg był niesamowity, krajobraz piękny.
I tu mama z córką czeka na mecie, a tata już dobiega.
Jesteśmy wśród przyjaciół, dopiero co dobiegłem na metę. Medale bardzo fajne.
Tomasz Dobkowski z Golęczyno już na mecie.
Trasa była wymagająca, ale daliśmy radę. Czas około czterdziestu dwóch minut, także źle nie jest.
Brawa, brawa dla kolejnych zawodników.
No czegoś chcieć więcej. Pogoda piękna, idealnie.
A jak można zachęcić y, osobę, która zastanawia się, czy ma biegać?
Kto jeszcze tego nie zrobił, trzymamy kciuki wrócić do startownika za metą.
Znaczy się na pewno warto powiedzieć o tym, że jest to dobre dla zdrowia, że wzmacnia organizm, wzmacnia serce i dłużej się pożyje. E, No i też oczywiście na odchudzanie, więc dużo osób biega, żeby, żeby trochę po- kilogramów zgubić, więc warto też z tego powodu. No i bieganie kształtuje charakter, a to też się przydaje potem w życiu.
Atmosfera była super, bieg przy fajnej pogodzie, ale trasa uważam, że była ciężka. Dużo podbiegów.
Dużo podbiegów, dużo zbiegów.
Już mamy dwie drużyny do konkursu przeciągania liny.
Eee, trudno, dosyć, ciężko. No i słońce, które przeszkadza.
Ona jest już gotowa tutaj.
Ale tak było, fantastycznie jest.
Obok bramek Kaszuby biegają przed
Generalnie pięknie zorganizowane.
Temperatura optymalna, ale tak jak tutaj powiedzieli poprzednicy, ciężki bieg, bardzo ciężki.
podium.
Biegłam z takiej specjalnej okazji, ponieważ z moim mężem obchodzimy dzisiaj dwunastą rocznicę naszego ślubu i tak postanowiliśmy uczcić e, to nasze święto biegiem.
Zapisy do konkurencji przeciąganie liny w biurze zawodów ten niebieski namiot.
No to y, bardzo gratuluję i życzę dużo szczęścia y, w dalszych latach y, małżeństwa.
A w zielonym namiocie obok można zobaczyć, jaki wspaniały tort można wygrać.
Y, czy kibice spie- wspierali panią dzisiaj?
Już jedna drużyna się zapisała do przeciągania liny.
Tak, moje dzieci bardzo nas wspierały i ogólnie było dużo kibiców, e, mieszkańców Żukowa, którzy e, nam klaskali, wiwatowali, to było bardzo miłe.
Traktorki Maciej Skrzypkowski i jego ekipa. Kto jeszcze chciałby powalczyć o duży tort? Zapraszam.
Jesteśmy bardzo wdzięczni za tyle nakrętek, co zresztą tam widać. Każda nakrętka to jest dla, dla nas są pieniążki na rehabilitację dla Milenki.
Y, a czy może pani powiedzieć, ile kosztują y, nakrętki, czy kilogram nakrętek?
Kilogram nakrętek kosztuje złotówkę.
Jeszcze, jeszcze.
Tereny są bardzo ładne, urocze.
Żebrowska, Braniewo.
Podoba mi się tu bardzo. Pierwszy raz tutaj jestem, bo poprzednie Kaszuby przebiegłam wszystkie, ale tego, ten nie był w cyklu.
dwieście siedemdziesiąt jeden. Kolejny zawodnik.
Także zrezygnowałam ze swojego biegu, kiedy byłam zawsze w Czarnej Dąbrówce, żeby przyjechać tutaj.
Z numerem siedemnastym Waldemar Szumski z Gali.
Czy uważa pan, że zbiórka nakrętek podczas biegów dla Milenki jest dobrym pomysłem?
Oczywiście, jak najbardziej. Każde akcje charytatywne są bardzo pozytywne yy, i jak najbardziej potrzebne.
Bieg był po prostu fajny. Było fajnie, przez lasy się biegło. Przez las naokoło tam pola. Bardzo fajnie, można było zwiedzać krajobrazy. Był może troszkę wymagający, biegłoby z biegi, pod górki, pod górki, ale ogólnie był fajny bieg.
Dałem radę, nawet zrobiłem życiówkę, także super.
Zacząłem w tamtym roku i tak mi się spodobało, że już mam cały cykl opłacony i mam zamiar wystartować we wszystkich biegach.
Super, jest bardzo fajnie, bardzo rodzinnie, tak jak tutaj widać, wspaniale zorganizowane, trasy są bardzo urozmaicone. Ta jest w tym roku co prawda pierwsza, więc jest strasznie ciężka. Eee, no, same, same, same pozytywy.
Super bieg, super pogoda, ale trasa ciężka.
A czym różni się ten bieg od biegów ulicznych?
Ten bieg, jak i ten cały cykl Kaszuby Biegają, to jest naprawdę to jest unikatowy pomysł na, na, na skalę całego kraju. Biegi uliczne to jest zupełnie, zupełnie inne bieganie, tak? Tutaj, tutaj jest, można się bardziej bawić z tym bieganiem, są naprawdę, jest, trasy są dużo bardziej wymagające i naprawdę krajobraz robi swoje. W trakcie można biec, można podziwiać, naprawdę piękna sprawa.
A co opowiesz o gminie Żukowo?
O, to, to jest ciężkie pytanie. Na pewno, na pewno możliwości tej gminy, tym bardziej sportowe możliwości tej gminy są dużo większe, na ile to jest w tej chwili wykorzystywane.
Gmina po pierwsze użyczyła terenów rekreacyjnych tutaj, gdzie jesteśmy, no i fundując część, część nagród, a o szczegóły to trzeba by zapytać dyrektora biegów.
A jak podobała się panu atmosfera dzisiejszego biegu?
No, atmosfera jest, była i jest niesamowita na tego typu imprezach zawsze. Myślę, że dzisiaj szczególnie w taki dzień uroczysty, świąteczny, no, dodatkowo podniosła się ranga tej, tej imprezy sportowej.
A czy Żukowska Dziesiątka ma szansę być y, y, najlepszą imprezą w województwie pomorskim roku dwa tysiące szesnastego?
Oj, no to myślę, że na pewno będzie znaczącą, ale no to już pewnie będzie zależało od tych, którzy będą oceniać imprezy sportowe, ale myślę, że będzie to wydarzenie, które będzie dobrze odbierane.
Czy może pan jeszcze powiedzieć coś o całej gminie Żukowo?
To, to dużo można by mówić, bo to jest duża gmina, ale myślę, że dzisiaj możemy być jakby szczęśliwi, że przy okazji świąt możemy się radować, cieszyć i tylko wspominać te wydarzenia, które kiedyś musieli przeżywać nasi przodkowie, często wojenne losy, bo dzisiaj jakby jest taki dzień, kiedy oprócz świętowania musimy wspominać to, co kiedyś się zdarzyło, a o gminie możemy powiedzieć, że jest na dzisiaj kwitnąca i rozwijająca się, chyba jedną z najbardziej takich dynamicznych gmin, bo przybywa mieszkańców, a co za tym idzie i przedsiębiorców, ale też z tego, co, co, co możemy dzisiaj się cieszyć, um, imprez sportowych. A dziesiątka, myślę, że Żukowska dziesiątka będzie taką, taką fajną imprezą sportową, która tutaj wrośnie, bo oprócz pracy, pamięci, historii też musi być teraźniejszość, rozrywka, a sport też jest takim elementem spędzania wspólnie wolnego czasu przez mieszkańców.
Y, Czyli zaprasza pan biegaczów za rok znów do Żukowa?
A oczywiście, jeżeli tylko, jeżeli tylko będzie organizator um, chciał zorganizować taką imprezę, to gmina na pewno będzie wśród tych, którzy będą ją wspierać.